Ostatnio witałem się słowami bonsoir, a dzisiaj muszę powiedzieć chyba au revoir, bo z Pogonią pożegnał się trener Robert Kolendowicz. I o tym, ale też o naszych przewidywaniach przed meczem z Lechią Gdańsk porozmawiamy sobie dzisiaj w gronie Bartosz Ława.
Witam.
Olgierd Moskalewicz i absolutny debiutant w naszym gronie Wojciech Lisowski.
Witam.
Panowie, no trzeba zacząć na pewno od tematu zwolnienia trenera Kolendowicza. Duży szok, duże zdziwienie, czy raczej spodziewaliśmy się tego prędzej czy później?
No się spodziewaliśmy, ale nie oczekiwaliśmy tego ruchu. Jednak wiemy, jak funkcjonuje Alex, prezes Alex, no spodziewać się można wszystkiego, spodziewać się niespodziewanego. No. Są też były jakieś tutaj głosy, że trener Kolendowicz na pewno siedział na gorącym krześle. No. Wydawało się, że po dwóch udanych meczach przed przerwą reprezentacyjną pozycja trenera jest bezpieczna, 6 punktów w dwóch ciężkich meczach. Wydawało się, że będzie jakiś progres po tej przerwie reprezentacyjnej, no jednak porażka z Koroną dopięła klamrę, że we wtorek otrzymaliśmy dwie informacje. Jedną o transferze in, druga o zwolnieniu trenera Kolendowicza.
Olo, jak myślisz, trener padł bardziej ofiarą słabych wyników, czy tego, że był opcją poprzedniego zarządu?
Wiesz co, no może i te dwie sytuacje miały na to wpływ, chociaż powiem, też byłem zaskoczony, gdzieś tam do mnie docierały informacje i z przeglądu sportowego, gdzieś dziennikarze dziś się wypowiadali, pisali, że z dobrze poinformowanych źródeł mają taką informację, że Robert niedługo zostanie zwolniony. Ja tego w ogóle nie przyjmowałem, myślałem, że to tylko ewentualnie takie medialne gadanie. Także no na pewno przykra sprawa, bo Robert jest tutaj już od 10 lat chyba, tak? Był przy trenerze Gustafssonie, był asystentem, był w Urianiczu, teraz przez ten okres był sam trenerem, także na pewno tutaj zżył się z zawodnikami, z klubem, z nami, to wszystko nasz kolega, który grał z nami w piłkę. Także no bardzo przykra sytuacja, jest mi go bardzo no, szkoda. No ale niestety ten zawód jest taki, a nie inny i trzeba się liczyć z tym, że jak się podpisuje kontrakt, to się odlicza już dni, kiedy cię tam gdzieś odsuną, zwolnią. No ja życzę Robertowi, no mam nadzieję, że on teraz sobie troszeczkę odpocznie, z dystansem do tego podejdzie. Wierzę w jego umiejętności, nie lubię tego słowa warsztat, ale z tego, co obserwuję, ma na pewno dużą wiedzę, charyzmę, dobrze żyje z zespołem, potrafi utrzymać szatnię, także Liczę na to, że już niedługo zostanie jakąś propozycję i na Pogoni świat się nie kończy, także też pewnie już myślał o tym, że kiedyś gdzieś odejdzie, będzie chciał rozwijać się dalej i mam nadzieję, że otrzyma bardzo dobrą propozycję i dalej będzie w tym zawodzie się realizował.
15 lat trener tutaj. W 2010 roku naprawdę grać. Razem przychodziliśmy wtedy do Pogoni w 2010 roku za Piotrka Mandrysza.
No ale nie był to non-stop.
Graliśmy. Nie, non stop. Znaczy nie non stop w Pogoni w Szczecinie mówimy ile był, bo był bodajże 2 lata we Flocie Świnoujście, czy rok we Flocie Świnoujście.
Tak, no, kończył karierę na pewno we Flocie.
Przerywnik, ale mieszkał w Szczecinie cały czas. Czyli
No to też taka fajna historia, jeżeli chodzi o trenerkę, bo można powiedzieć, że przeszedł modelowo wszystkie te szczeble tutaj w Szczecinie, w Pogoni. Wracając już po zakończeniu kariery, był w drugim zespole, był też tam odpowiedzialny za jakieś tam rzeczy w akademii. Później trafił jako asystent do trenera Runjaicia, później asystentem trenera Gustafsona. W tym czasie też zaczął kurs UEFA Pro i tak naprawdę był przygotowywany na to, żeby zostać pierwszym trenerem Pogoni Szczecin i osiągnął ten cel i można powiedzieć, że za tamtego zarządu był to modelowy gdzieś tam przykład tego, jak wychować swojego trenera. Poprowadził przez 2 sezony, można powiedzieć, Pogoni. Uważam, że byłem częścią tego zespołu i naprawdę i duży, duży szacunek mam do Roberta, jeżeli chodzi o warsztat, tak jak to powiedziałeś, bo dzisiaj to jest trener, który jest z tego nowego rozdania i już jest trochę inaczej patrzy na tą piłkę i ta piłka poszła do przodu, a uważam, że sobie poradzi na pewno. Wiadomo, szkoda, bo to jest człowiek stąd, człowiek, który tutaj dużo, dużo serca, dużo swojego życia poświęcił. I tak jak widzimy na różnych tam portalach społecznościowych, nie przypominam sobie, żeby tutaj społeczność szczecińska tak dziękowała i żegnała trenera jakiegokolwiek, który tutaj był, bo jednak doceniają ludzie to co zrobił dla Pogoni Robert.
No właśnie, wspomniałeś, że byłeś zawodnikiem u trenera Kolendowicza, przede wszystkim w tym ostatnim sezonie, kiedy w oknie zimowym nie wiadomo było, co będzie dalej z Pogonią, było sporo odejść, były przyjścia, no ale już kilka programów temu omawialiśmy, jak te przyjścia wyglądały, z jakiego rodzaju West Hamu ci zawodnicy przyszli. Powiedz, co było siłą trenera, że potrafił wskrzesić w was taki ogień, że wy prawie wylądowaliście z Pucharem Polski w rękach i w miejscu premiowanym w lidze europejskimi pucharami. Okej, to się nie udało koniec końców, ale nikt się nie spodziewał jeszcze w styczniu, że w ogóle będziemy o takie cele grać.
Wiecie, no, zjedliście na piłce zęby tutaj Bartek, Olo. Nie wiem, czy ty funkcjonowałeś w jakimś poważnym zespole.
Słuchaj, no nie, bo Leo, nie wiem, ze trzy, o czym mówisz.
Ale to nieraz jest tak w piłce, że czym gorzej, tym lepiej, a byliśmy w ciężkim momencie, tutaj zawirowania te klubowe, a uważam, że Robert, jeżeli chodzi o zarządzanie kryzysem, w tamtym akurat momencie poradził sobie idealnie, bo scalił ten zespół i wiemy, jakie były zawirowania, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o jakieś tam właśnie odejścia, o to, że nikt nie przyjdzie. Plusem było to, że no Robert był cały czas przy tej drużynie wcześniej i znał większość chłopaków i my od pierwszego momentu, kiedy Robert został trenerem, kupiliśmy tą wizję jego, bo wiedzieliśmy, że chcemy tak grać po prostu i w styczniu, spotykając się na tych pierwszych treningach, obraliśmy jedną drogę i Robert już wtedy powiedział, że albo idziemy wszyscy razem w jedną stronę, a jeżeli ktoś ma po prostu inny plan i nie podoba mu się to, co się dzieje, to może zmienić otoczenie i zostali ci ludzie, którzy chcieli coś osiągnąć i to jest tak jak tak zwana ręka, pięść. W tym momencie wszyscy byliśmy scaleni i dało to efekt. I uważam, że na tamten moment no, wycisnęliśmy maksa, gdzie wiadomo, graliśmy w tym finale i chcieliśmy wygrać trofeum pierwsze dla Szczecina. Nie udało się, ale mimo to i tak to było duże osiągnięcie, bo przed tą rundą i tak nas każdy skreślał i nikt nie wierzył w ten zespół i w ogóle tu już było zakopywanie tego klubu, a tak naprawdę poradziliśmy sobie dość dobrze.
Panowie, ja chciałbym kiedyś o to trenera zapytać, jak trochę już emocje opadną, ale jak obserwowałem na przestrzeni ostatnich kolejek, przede wszystkim uderzył mnie obrazek trenera po meczu z Górnikiem Zabrze na konferencji prasowej, bo zobaczyłem pierwszy raz człowieka bardzo zrezygnowanego, wyprutego z emocji, a takiego, który sprawiał wrażenie, że nie chce być już w tym miejscu. Pomyślałem sobie wtedy, że no jest to pokłosie ostatnich słabych wyników zespołu.
Ale później znowu był mecz wygrany u siebie.
I kolejna konferencja i niby te emocje były trochę inne, ale wciąż nie widziałem, że wraca ten stary, dobry Robert Kolendowicz, bo jeżeli sobie nawet skojarzymy wypowiedzi i czy to na konferencjach, czy w programach, czy gdzieś tam prywatnie, to po pierwsze jest to człowiek wiecznie uśmiechnięty, po drugie nawet jeżeli to były negatywne emocje, tak jak po przegranym Pucharze Polski, to one wchodziły w takie skrajne typu płacz, typu były przepełnione tym, że on chce. Tu miałem wrażenie, że widzę w pewnym momencie człowieka zrezygnowanego. I ja wysnułem taki wniosek już kilka tygodni temu, tylko nie pamiętam, czy w prywatnej rozmowie, czy na łamach naszych programów, ale czy może to zwolnienie to nie wyjdzie na dobre przede wszystkim trenerowi, a nie Pogoni?
Wiesz, to są pytania też do trenera, jak to wewnętrznie przeżywał, jak okazywał to na zewnątrz. Na pewno czuł chyba, że ten koniec się zbliża po prostu. Wiedział, jaka jest otoczka tutaj tego wszystkiego, czego oczekuje zarząd, jak to funkcjonuje wszystko. No, chyba funkcjonowanie klubu troszeczkę zmieniło się nie troszeczkę, tylko o 180 stopni w porównaniu z tym, co było z poprzednim zarządem. I wydaje mi się, że do Roberta docierało, że po prostu co mecz gra prawie o posadę. I być może dlatego było widać u niego tą rezygnację, bo wiedział, że i tak prędzej czy później ten moment dojdzie. I być może faktycznie czuje ulgę teraz. Poczuł ulgę, że puściło go to, że naprawdę odsapnie trochę, oczyści głowę, spędzi czas z rodziną, nie wiem, wyjedzie gdzieś na wczasy, a jedno jest pewne, że wróci do futbolu, będzie trenerem, będzie dobrym trenerem, będzie bardzo dobrym trenerem i myślę, że będzie trenerem w bardzo dobrym klubie.
Ktoś rzucił tezę na Twitterze, że prawdopodobnie Robert Kolendowicz prędzej wsadzi coś do swojej gabloty niż w Pogoń i ja chyba jestem w stanie się z tym zgodzić. Olo, chciałbym trochę przejść teraz do tematu samej Pogoni. Dużo się dzieje, duże transfery. No ty byłeś świadkiem jakby z pierwszego rzędu często rewolucji, jeżeli chodzi o kadrę, o zarządzanie w tym klubie i to się nigdy nie kończyło dobrze. Masz podobne przeczucie, jak patrzysz teraz na to, co się dzieje w klubie?
To znaczy, wiesz, no, trzeba dać trochę czasu tutaj i działaczom, i władzom, zobaczyć, bo jeżeli chodzi o nazwiska, to tutaj no, na pewno zawodnik, który ma przyjechać, już jest, tak, wylądował prywatnym samolotem, no, na nasze tu warunki to wielka no, sytuacja, tak, także ja pamiętam tego zawodnika z czasów, jak grał we Francji, w reprezentacji Francji, no ale trochę lat minęło, ja nie wiem, jaka jego ostatnio była tam droga piłkarska, gdzie on występował, czy jakiej jest dyspozycji, także nazwisko robi wrażenie, ale no poczekajmy Zobaczymy, w jakiej dyspozycji, czy jest zdrowy, czy jest przygotowany do gry, czy on w ogóle, mówię, czy on ostatnio grał w piłkę, bo ja tego nie wiem. Mówi się o jakimś następnym transferze, też nie wiemy, co to za zawodnik, chyba jeszcze nazwiska nie podano.
No już podobno gdzieś tam się oficjalnie ogłasza, bo już nie nadąża z tymi tweetami.
No ja wiesz, ja aż tak nie latam,
Że już jest finite.
Ja aż tak nie latam po portalach społecznościowych, tak jak ty, także
Już jest finite. Już jest koniec. Ale później wiesz, zgodziłem Nie, że nie.
Nie ma go? Ale
Że co?
Że zostaje, że jest nowy zawodnik, tak czy nie?
Może
Że już nie będzie nowego.
No ale jest ten prawy obrońca i Ali Hasan jakiś tam.
Wiesz co, To już nie, no i wczoraj wypowiedź słyszałem, że już zakończyliśmy w montaż kadry.
Ale wczoraj trenował.
Ten nowy, ten nowy.
Sytuacja się zmienia jak doskok. Także
Prawdopodobnie jak wypuścimy ten program, to już będzie trzech nowych zawodników.
Wracając do tego, co zapytałeś, no mam nadzieję, że tak jak powiedziałeś, wiele lat, wiele zawirowań w Pogoni, różne sytuacje, degradacja do czwartej ligi, także odbudowa Pogoni. No mam nadzieję, że nie po to ci ludzie tutaj przyszli i zainwestowali swoje pieniądze, żeby za jakiś czas, żebyśmy musieli przeżywać to, co kiedyś przeżywaliśmy. Także no dzisiaj wiadomo, jesteśmy troszkę w sytuacji takiej, że jest zwolniony trener, nasz trener, tak, bo nasz kolega, nasz chłopak, który tutaj wiele lat spędził. I mam nadzieję, że no jakoś to powoli będzie sytuacja szła w dobrym kierunku. Zobaczymy, kto zostanie zatrudniony jako trener, bo mówi się, że teraz w tym meczu chyba ktoś z asystentów będzie prowadził zespół. Mówi się o jakimś Niemcu, też dokładnie nie znam, jakiś przeszłością właśnie, dlatego bądźmy dobrej myśli.
Runy.
No mówię, na pewno dzisiaj jesteśmy troszeczkę tacy no, zdołowani tą decyzją o zwolnieniu trenera, tą sinusoidą, tak, bo to mówię, Robert się borykał z tym tutaj cały czas, tak jak Bartek powiedział, z meczu na mecz miał cały czas tutaj akcję, bo jeżeli te dwa ostatnie, te przedostatnie dwa mecze były wygrane, no to sytuacja troszeczkę się poprawiła, no ale ten mecz już przegrany znowu pokazał, że, no, że są nerwowe ruchy w klubie i na pewno to, co rozmawialiśmy o tym, o minie jego może, no może nie rezygnacja, podejrzewam, że on nigdy nie chciał, nie wierzył w to, znaczy nie chciał zrezygnować, nie chciał być zrezygnowany, nie chciał, żeby tak go odbierano, no ale na pewno dużo się działo w jego życiu sportowym, te wszystkie komentarze, to na pewno też kibice, którzy no, są podzieleni, tak? Jedni są zadowoleni, że odszedł, drudzy chcieli bardzo, by został, także no, też trzeba to odbierać w ten sposób i dajmy Robertowi, żeby sobie faktycznie odpoczął, on sobie na pewno poradzi i będzie miał dobrą jak najszybciej propozycję, a Pogoń też mam nadzieję, że wejdzie na odpowiedni tor, chociaż no na tą chwilę są zawirowania, są fajne informacje, dobre, no gra jest, uważam, że Pogoń nieźle gra, bo ten mecz, który przegraliśmy, gdybyśmy strzelili pierwszy gola, też ten mecz mógłby się zakończyć inaczej. Także ja widzę troszeczkę optymizmu w tym wszystkim, wierzę, że będzie nie najgorzej.
No tak, to lubię, że zawsze jesteś optymistyczny.
Zawsze optymizm.
Różowe okulary.
Tak jest, tak.
Trener z Niemiec, czy który trenował w Niemczech, bo Gregorczyk był to
Dobra,
pierwszym trenerem
jak się przewija,
czasowo.
To nowa jakoś chyba zespół Bundesligi, ale nie
Nie chcę przekręcić nazwiska, ale tak, jest zainteresowanie byłego trenera Hull City, niby zainteresowanie byłym trenerem Hull City, zainteresowanie trenerem, który zdobył czterokrotne mistrzostwo Belgii, <laughs> Wayne Rooney. Nie zdziwiłbym się, jakby nagle Santos się pojawił na radarze i tego typu trenerzy.
To ile? Głośne nazwisko.
Robimy takie akcje Hollywood chyba sobie w Pogoni. Kurczę, no mam nadzieję, że to kiedyś odszczekam, ale tak jakbym miał aktualnie użyć zdania, które by podsumowało to, co się dzieje w Pogoni, no to kto jest kibicem Pogoni, ten się w cyrku nie śmieje, nie? Bo to trochę zaczyna tak wyglądać. Trochę się śmiejemy, troszkę żartujemy, trochę to obserwujemy, ale tak szczerze jakby to tak usiąść i z chłodną głową sobie przeanalizować i ruchy kadrowe i to, jak gramy, no to równia pochyła taka, że no szkoda gadać.
Wiesz, to też chodzi o to, że fajnie przychodzą te nazwiska wielkie na naszą ligę potężne, bo tak można to nazwać, ten ostatni transfer. I dla większości kibiców, laików, którzy, nie wiem, wchodzi i patrzy CV, no mistrz świata, reprezentant Francji, grał w Manchesterze City, ale jak zagłębiasz się bardziej w to, to co poruszaliście w ostatnim programie, poczekaj, daj mi skończyć, no, że tam jakieś problemy tutaj w tym Zurychu był, gdzieś we Francji.
No,
Koniec końców i tak ich wyznacznikiem będzie boisko. Jeżeli się obroni na boisku, no to nikt złego słowa nie powie i nie takie, może no nie takie, bo to jest pierwszy chyba, nie, drugi mistrz świata w polskiej ekstraklasie, bo pierwszym jest Podolskim i on zawsze no dawał temu Górnikowi bramki, ofensywny zawodnik i tak jak chyba ty powiedziałeś, że ciężko będzie wygrać jednym zawodnikiem jeszcze, który jest lewym obrońcą mecz. No ale no, musimy poczekać, musimy zweryfikować to na boisku, bo tak samo jak Greenwood, tutaj wiadomo, drugi mecz przegraliśmy na Koronie, gdzieś trochę spadły już gromy na niego, czy na Pozo, gdzie oczekiwania są bardzo duże i to też jest taka pułapka, że Duże nazwisko i bardzo duże oczekiwania i z tego wydaje mi się, że będą rozliczani ci zawodnicy.
Czyli reasumując to wszystko, tak we wtorek przeżyliśmy taką huśtawkę nastrojów, bo jednak ten transfer to było coś takiego wow, jak ogłosili, wiesz, troszkę się pośmialiśmy, troszkę mamy oczekiwań, troszkę znaków zapytania, co to będzie, czy będzie wow, czy będzie, nie będzie. Wiesz, tak jak sam wiesz, chcieliśmy wrócić, kręcić drugi raz program, jak się dowiedzieliśmy, że zwolnili Roberta, ale stwierdziliśmy, że to jednak takie, no dwie inne sytuacje. Tutaj sytuacja wow, tu jednak nastał taki smutek troszeczkę, bo kończy się pewna jakaś tam epoka, nie?
I już pomijając fakt jakiejś tam znajomości, bo to jest naturalne, że znasz się z trenerem Olo i Wojtek, ja mniej, pomijając fakt jakichkolwiek jakichś tam zależności przyjacielskich, koleżeńskich, to my byliśmy po prostu jako osoby, które się interesują piłką, no żaden z nas by nie stwierdził, że to jest dobry ruch, żeby zwalniać trenera Kolendowicza.
No dokładnie. Patrzmy na to tak obiektywnie, że zrobiło się troszkę smutno, gdzieś tam jakaś koniec pewnego etapu, zaczyna się nowe, zobaczymy, co z tego będzie.
Powiedziałeś, że mieliśmy euforię, no ja nie miałem euforii po ogłoszeniu tego transferu, bo równie taką samą euforię miałbym, jakby ściągnęli grubego Ronaldo aktualnie i też mu milion euro zapłacili i pewnie zagrałby tyle samo i tak samo co Mendy. Bardzo się zdziwię, jeżeli on zagra chociaż 5 meczów w tym sezonie. Bardzo się zdziwię. A jeżeli zagra chociaż jeden dobry, to wstanę i będę klaskał tutaj. Tylko wciąż jest to lewy obrońca, chłop, który nie grał 6 lat w piłkę nożną praktycznie w ogóle. No ale dobra, no już jakby ten temat omówiliśmy. Chciałbym przejść do niedzielnego spotkania z Lechią Gdańsk i zapytać was o predykcję, bo Mendy Mendim, pewnie go długo nie będzie, trenera też już nie ma, jest trener Grzegorczyk, który raczej rewolucji nie wprowadzi przez te kilka dni, tylko będzie próbował poskładać to, co zostało po trenerze Kolendowiczu. I czy możemy w tym meczu nastawiać się na zwycięstwo i w czym upatrywać swoich szans?
Ja myślę, że jak najbardziej trzeba się nastawiać na zwycięstwo. To, że nie ma Roberta, na pewno jakoś delikatnie wpłynie na zawodników, ale mam nadzieję, że mobilizująco, bo na pewno mogłoby to mieć dwie odsłony. Zawodnicy byliby zrezygnowani, zeszłoby z nich powietrze, tak, także, ale ja wierzę w to, że będą chcieli właśnie pokazać po pierwsze, po tym, załóżmy, tym słabszym meczu w Koronie, że Pogoń ma potencjał i przede wszystkim u siebie, tak, zazwyczaj Pogoń bardzo dobrze gra u siebie i jest drużyną ofensywną, stwarza wiele sytuacji i strzela gole. A druga sprawa, no będą chcieli to zrobić dla Roberta, tak, bo to jego nie ma kilka dni, ale to na pewno jego duch w szatni będzie. Trener Gregorczyk na pewno będzie drużynę zawodników mobilizował, będzie starał się ich zmotywować, tak żeby właśnie wygrać dla siebie, dla kibiców oczywiście, dla Pogoni, ale również dla Roberta, który wiele swojego zdrowia, wiele swojego tutaj talentu zostawił i na pewno też będzie ich on wspierał przed telewizorem, nie wiem, czy będzie na trybunach. Także ja się spodziewam zaangażowania, walki, dobrej gry i mam nadzieję, że Pogoń, jak to ja optymista powiem, wygra i ten mecz w dobrym stylu. Chociaż nie będzie łatwo, bo Lechia ostatnio wygrała i widać po tych minusowych punktach, że zaczyna łapać no, drugi oddech i na pewno już widzi jakieś tam światełko w tunelu, że może niedługo gdzieś tam doszusować do zespołów i grać już normalnie o utrzymanie.
Widzimy jakąś nadzieję w tym, że trochę dni spędził w Szczecinie już Rajmund Molnar, bo powiedziałeś, że Greenwood zagrał słaby mecz w Kielcach, ale to chyba taka specyfika tego meczu była, że ta piłka więcej latała nad głową, przynajmniej ja wolę tak myśleć, bo akurat jeżeli chodzi o ten transfer, to tak jak w przypadku Mendiego oceniałbym bardziej w skali do 10 na 1-2, to Greenwood jest dziesiątką i nie ma o czym gadać, bo tu wszystko się zgadza i CV piłkarskie, i kierunek, skąd przychodzi, i też wiek, i to, co może dać Pogoni poza gra na boisku, to jeszcze powiedzmy jakiś solidny zarobek. Ale czy ten powiedzmy już taki pełnoprawny debiut Molnara, bo zakładam wstępnie, że zagra w pierwszym składzie i może przełamanie Greenwooda, ewentualnie pobudka Pozo, da nam trochę więcej z przodu.
Do tego trzeba się trzymać. No, myślę, że występ Molnara jest raczej pewny, że tutaj jednak trzeba coś zmienić, jeżeli chcemy grać do przodu, chcemy grać ofensywnie, stwarzać sytuacje, bramki, no to te bramki musi ktoś strzelać, jeżeli to jest klasyczny snajper, który rozpoczął sezon bardzo dobrze w lidze węgierskiej, strzelił 5 bramek w 5 meczach, no to dajmy mu spróbować to kontynuować. No to myślę, że trener Grzegorczyk zdecyduje się na Molnara w pierwszym składzie. Kwestia te małe znaki zapytania, jak wyjdzie środek pomocy, o czym już dyskutowaliśmy w niejednym programie, w ostatnim programie. Według takich przecieków to będzie to Biegański, Ulvestad i Greenwood. Czyli
No właśnie, bo chciałem do tego nawiązać. Skoro, i to jest w sumie dobry moment, skoro sam prezes Haditaghi powiedział oficjalnie, jaką formacją będziemy grać przez cały sezon, bo napisał to na Twitterze, czyli to jest 4-2-3-1, to możemy pobawić się w wytypowanie składu właśnie wedle tej formacji i zrobimy sobie taką łączoną. Będziemy głosować nad zawodnikami, którzy zagrają na danej pozycji. Myślę, że na większości się będziemy zgadzać, ale gdzieś spróbujemy wspólnymi typami może sobie taką jedenastkę stworzyć.
Zaczynać.
Zaczniemy od bramki, no myślę, że Cojocaru.
Przejdźmy wyżej.
Może.
Olo, z Cojocaru czy Kamiński? Chyba że Cojocaru.
No nie, no No tak.
Że są pozycje, które omijamy teraz.
Lewa obrona. No zakładam, że jednak Leo Koutris jest jedynym na razie zdrowym obrońcą.
Koutris.
Zgadzam się.
Środek obrony, jakaś rewolucja, czy jedziemy Marian z Danielem?
To chyba najmniejsze pole manewru <laughs> jest. Nie?
Wydaje mi się, że bez zmian.
Bez zmian.
Prawa obrona, wiadomo, Wahlqvist. Lewa pompa Kamil.
Pele.
Prawa Juwara.
Karnet. Na lewej karnet.
Sprawa chyba Juwara, tu się zgadzamy. No i tercet środkowy, to ja powiem tercet, wymieniamy sobie tercet. Ja myślę, że to będzie Biegański, nie Wahlqvist, tylko Ulvestad i Greenwood.
No też tak uważam, bo Fredrik już zagrał w ostatnim meczu, już wrócił, wiemy też, jaką ma jakość. Ma gola też, bo umie się podłączyć, często wypełnia pole karne i tego też brakowało w ostatnich meczach, a on umie z tej ósemki czy dziesiątki wciąć się w te przestrzenie i tę piłkę go szukać czy na stałych fragmentach, więc no, uważam, że Fredrik
Chyba tak. Zaje się na dwójkę.
Typowałeś ten sam tercet, czy
Że wyjdzie Biegański, Ulvestad i Greenwood, ja bym wystawił Ulvestada, Pozo i Greenwooda.
Turbo ofensywnie. I dziewiątka, zgadzamy się, że Kacpra Kostorza zmieni Raymond Molnar?
Wydaje mi się, że tak.
Zdecydowanie tak.
No to jeszcze typy na mecz, panowie. I ja nie będę teraz zaczynał.
2-0 dla Pogoni.
3-1 Pogoń.
3-2 Pogoń.
Ja postawię 1-1 bezpiecznie.
Spieka. Zawsze w kontrze, Patryk. Zawsze w kontrze.
No ale słuchaj, ostatnio co?
Ostatni wynik z Lechią? Ostatni wynik z Lechią tutaj?
Nie, tak na wynik. Nigdy nie zaczynałeś. Ty zawsze właśnie dajesz odwrotnie niż my później. No.
No tak.
Następnym razem ty zaczynasz.
Ostatni wynik 3-3, więc tak 1-1 to tak bardzo mocno bezpiecznie.
Bo i tak my bramek nie strzelamy.
No kiedyś trzeba zacząć.
No ale to też na specyfika naszego stadionu, wiesz, to też inaczej 12 zawodnik.
Ale u siebie też strzelamy za bardzo.
No i ofensywny ten tercet, mówi, że ultraofensywny plus.
Ale nie, to bardziej chciałby tym tercetem wyjść, a nie zagramy takim.
No ale to ty nie wiesz tego, wiesz, także zobaczymy. Jak wejdzie
A może trener obejrzy ten program i <laughs> będzie tak jak...
Dobrze wiadomo.
Z prezesem.
Z tym, żeby cię na asystenta jeszcze nam nie zabrali, Bartek.
No to,
Nie, kto będzie programy kręcił.
No, zapamiętam, jak dostaniesz propozycję. Dobrze, dziękuję bardzo moim gościom dzisiaj za udział w programie, a byli to Bartosz Ława, Olgierd Moskalewicz, Wojtek Lisowski.
Dzięki.
Dzięki.
Wam dziękuję bardzo, że byliście. My się widzimy najprawdopodobniej w materiale pomeczowym. Być może będzie to już poniedziałek rano. Zobaczymy, nie chciałbym obiecywać, a na pewno najpóźniej w poniedziałek wieczór. Jak już jesteście, to zostawcie po sobie ślad, bo sporo osób ogląda nas, nie subskrybuje, więc kliknijcie ten przycisk subskrybuj, zostawcie komentarz, zostawcie lajka i podbijcie, żeby więcej osób się o nas dowiedziało. My Wam życzymy dobrego meczu i zwycięstwa. Do zobaczenia, cześć.